Cześć, to silverstacker.pl. Witam na kanale Srebro dla Zuchwałych, czyli Silver Stacking po polsku. Dzisiaj druga część i pokaz pozostałych monet, które zakupiłem niedawno od Srebra 9999. Witam serdecznie raz jeszcze. Pora pokazać resztę monet, które w tej mojej transakcji ze srebrem 9999 udało mi się zdobyć. To, co widzicie na stole, to są monety z pierwszej części, główne bohaterki, czyli dolary Morgana z głową Liberty. To są akurat te lepsze stany. Jeśli nie oglądaliście tej części, w jakiś sposób umknęła ona Wam, to bardzo gorąco zachęcam do obejrzenia tego odcinka albo po tym filmie, albo może jeszcze przed, więc zachęcam do skorzystania linka do pierwszej części filmu, który znajdziecie oczywiście w opisie tego odcinka. A do pokazania zostało jeszcze kilka monet obiegowych już o niższych nominałach. Zacznijmy od tych fajnych 10-centówek. Jeśli pamiętacie, to miałem u siebie taką niepełną tubę 10-centówek. Były tam głównie nowsze wydania dajmów, ale postanowiłem dokupić dwie brakujące tutaj monetki, żeby ta tuba była pełna, żeby było pełne 50 sztuk, ale nadarzyła się okazja, żeby kupić właśnie Mercury Dime, czyli taką troszeczkę wcześniejszą wersję, bardzo fajną i bardzo ładną. Tutaj z głową Merkurego, z takimi charakterystycznymi skrzydłami tutaj na czapce. I prawdę mówiąc, jak zwykle mam dylemat, bo są to naprawdę bardzo ładne stany. Mamy tutaj rok 1938 i rok 1941. Dokładnie, są takie lekkie zabrudzenia, więc te daty nie do końca są może czytelne, tak na pierwszy rzut oka, ale są to naprawdę bardzo ładne stany. Ten 38 rok jest taki troszeczkę może bardziej pobrudzony i troszeczkę bardziej wytarty, co może właśnie widać tutaj na drugiej stronie. Ale tutaj ten 41 rok to jest naprawdę bardzo fajna igiełka, jak dla mnie taki bardzo bliski stan. Tutaj praktycznie ideału. Widać wszystkie szczegóły tutaj na tym tomahawku i na pewno tej monety nie mam zamiaru wrzucić do tej tuby, także cały czas będzie brakowało do tych 50 sztuk. Przynajmniej jednej sztuki, nie wiem jeszcze to jak z tym rokiem 38 zrobię, ale to na pewno ten 41 to myślę, że na pewno zostanie gdzieś wyselekcjonowany i odłożony. Tutaj mamy nawet znak mennicy Denver, w tym drugim przypadku tutaj na tym zabrudzeniu chyba nic nie ma. Tak, to są tylko zabrudzenia, więc tutaj mamy Filadelfię.
Bardzo fajne, bardzo ładne monety, co prawda drobne i tego srebra i tak tutaj w tych monetach za wiele nie jest, ale to przy takich większych ilościach to sreberko wiadomo, że się zawsze gdzieś tam kumuluje i zbiera. Ale o tym już kiedyś Wam mówiłem wcześniej, więc już nie będę się teraz powtarzał. Bardzo naprawdę ładne, bardzo fajne monety wydawane między rokiem 1916 a 1945. Także tutaj widać akurat to są końcowe roczniki i roczniki, których po prostu tych monet było bardzo dużo, w bardzo dużych ilościach one były bite. Ale mimo wszystko naprawdę bardzo mnie cieszą te egzemplarze. W ogóle wszystkie te monety, które widzicie, oglądaliście w pierwszej części i dzisiaj się też pokażą, to jak widać to są to głównie takie stany, znaczy głównie są to monety z roczników tutaj takich sporo wcześniejszych. Mamy sporo monet ponad stuletnich, tutaj mamy monety prawie stuletnie, więc naprawdę to jest takie monety, które naprawdę lubię. Nie do staku, ale takie bardzo właśnie do kolekcji i takie no, gdzieś tam z jakąś tam historią. I naprawdę bardzo lubię mieć je gdzieś tutaj u siebie, albo w kolekcjach, albo nawet w takich bardziej opłakanych stanach, ale zawsze jest to kawałek historii i te monety naprawdę dużo widziały i dużo ciekawych rzeczy mogłyby nam opowiedzieć, gdyby tylko się dało. Ok, 10-centówki odkładamy. Bardzo fajny zakup, bardzo się cieszę, że tę monetę otrzymałem. I schodząc już troszeczkę niżej, i tym razem pokażę Wam monetę, którą dostałem chyba w gratisie, jeśli dobrze kojarzę, bo nie było jej na liście. Jest to 5-centówka, tak zwany Buffalo Nickel. I to już nie jest moneta srebrna, to jest miedzionikiel, ale to jest naprawdę bardzo ładny stan, rok 1937, czyli też już taki troszeczkę nowsze wydania, gdyż przedostatni rok, w którym była ona bita, bo te Buffalo były bite w latach 1913-1938. Z drugiej strony bardzo fajnie widać tego bizona i bardzo dużo detali. Spróbuję Wam go pokazać najbliżej jak się da. To właśnie okolice rogów, ucha tutaj naszego bizona. Tu widać dużo szczegółów, także ta moneta faktycznie jest w bardzo dobrym stanie. Mimo że akurat te roczniki to też były w dużych ilościach bite. Miałem, nie wiem czy pamiętacie, kiedyś też pokazywałem takie monety niesrebrne, które gdzieś tam u siebie mam w szufladach i w klaserach. Głównym mankamentem właśnie tych Buffalo było to, że tutaj ta data bardzo szybko się wycierała, właśnie taki jeden z wyższych punktów na tej monecie.
I bardzo często są te właśnie Buffalo albo w wersji z niewidoczną datą, albo gdzieś tam próbowane jakimiś tam chemikaliami, odzyskiwana ta data i gdzieś ten ślad, z którego one są rocznika, to oczywiście trochę tam już kolekcjonersko i numizmatycznie już taka moneta, na którą jakaś ta chemia jest działana, jest oczywiście przez to traci na wartości, więc tym bardziej cieszy taki naprawdę bardzo ładny, bardzo ładny stan, egzemplarz z bardzo widoczną datą. Także też bardzo się cieszę, że w końcu mam Buffalo z widoczną datą i naprawdę z takimi bardzo fajnymi i ostrymi detalami. Także naprawdę bardzo fajna monetka. A skoro jesteśmy już przy pięciocentówkach, to pewnie wiecie, że był krótki okres, gdzie pięciocentówki były bite również w srebrze. I taką jedną z tych monet też kiedyś miałem i też Wam pokazywałem. A to są kolejne trzy sztuki. Tutaj mamy pięciocentówki, które w latach 1942-1945 były właśnie bite w srebrze o niskiej próbie, o próbie 350, ale moneta ma 5 gramów, więc tego srebra mimo wszystko w tej monecie jest 1,75 grama, więc zawsze to jest jakaś, mimo wszystko już troszkę tego srebra. Podobnie myślę, że jak przy 10-centówkach, które są próby 900, tam jest chyba około 2 gramów, też chyba niepełne. Rok 1942 był również wersją niesrebrną, ale bardzo fajnie można sobie odróżnić te wersje srebrne z tego względu, że mają taką bardzo duży znak mennicy, który jest tutaj na samej górze. Tutaj widać P, czyli Filadelfia. Jedna chyba z nielicznych monet, gdzie tam ten znak mennicy się pojawia. Przy wersjach niesrebrnych tego na górze znaku mennicy nie ma, a znak mennicy jest tutaj na samym dole, tutaj po prawej stronie. Tutaj się pojawia. Więc tutaj mamy srebrne wersje również w bardzo fajnych stanach, bardzo ładnych. Mam chyba rocznik 43, przepraszam, ale nie w takim ładnym stanie, więc mam tutaj jeden egzemplarz do podmiany i to też cieszy, jak można sobie właśnie gdzieś tam swój zbiór i swoją kolekcję gdzieś tam powoli upgrade'ować do troszeczkę lepszych stanów i wyraźniejszych monet. I to również był gratis, tych monet się nie spodziewałem, także to była wielka niespodzianka dla mnie i wielka radość, że takie monety dostałem. I na pewno nie mam zamiaru gdzieś je tam wrzucać do staku, tylko gdzieś odkładać, tym bardziej, że troszeczkę tych pięciocentówek gdzieś tam kiedyś próbowałem zbierać i wszystkie roczniki, więc na pewno uzupełniam sobie tą moją kolekcję. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za nie.
I na sam koniec zostały też monety, które naprawdę zaniemówiłem, gdy je zobaczyłem. Zostały nam, tak jak widzicie, po nominałach już tylko jednocentówki. I mam kilka wheat centów, czyli to takie monety, które, czy wheat penny bardziej tej wartości się, tej nazwy się używa, które były bite w latach 1909-1958 z takimi fajnymi, charakterystycznymi kłosami. I myślałem, że zapytałem, czy może Srebro 999 ma może z 2-3 takie wheat centy i czy by mi ich nie przysłał. Wheat centów nie dostałem, ale dostałem coś lepszego. Dostałem Indian Heady, czyli jednocentówki z głową Indianina. Oczywiście kamera musi swoje powiedzieć w każdym odcinku i musi zaznaczyć tutaj swoją obecność i jest wreszcie. Ok, tak to mniej więcej wygląda. Bardzo ładne stany od roku 1900 do 1904. Nie wiem, czy udało mi się dobrze rozłożyć. Udało mi się dobrze rozłożyć. Niektóre trochę bardziej wytarte, niektóre mniej, z bardzo fajnymi, widocznymi detalami. I naprawdę bardzo się cieszę. To są to monety z brązu. I były wydawane jeszcze właśnie przed Wheatpenami w latach 1864-1909, więc tutaj już są takie końcowe lata, ale naprawdę bardzo fajne te monetki i taka, tym bardziej, że jest taka seria 5 kolejnych wydań. Bardzo ładnie to gdzieś będzie w klaserze wyglądać. Druga strona też taka charakterystyczna, tarcza i wieniec. Tak to wygląda. One cent, napis oczywiście. Tutaj nie było podziału na mennicę, to wszystko było Philadelphia chyba, jeśli dobrze kojarzę. Biła. Poza chyba dwoma ostatnimi rocznikami, gdzieś tam jakaś wersja, nie wiem, czy może proofowa się pojawiała, bo gdzieś tam jeszcze SK chyba, czyli San Francisco jeszcze coś tam wydawało. Ale naprawdę fajna niespodzianka, niesamowita, nie spodziewałem się tych monet i naprawdę mam sporo radości mi przyniosło, gdy tą paczuszkę rozwinąłem właśnie z tymi monetami. Bardzo fajne, już tutaj, tak jak widzicie, monety ponad stuletnie i na pewno to jest fajna gratka dla nawet jakiegoś tam początkującego zbieracza, żeby takie monety gdzieś tam u siebie mieć.
Ok, odkładamy. Naprawdę bardzo fajny zakup. Łącznie, jak widzieliście, tych monet jest sporo. Część było ze srebra, część nie. Także gdzieś to tam sobie będę musiał po drodze porozkładać i zobaczyć. Te lepsze stany na pewno zostaną gdzieś tam wyselekcjonowane i gdzieś odłożone i traktowane z większym szacunkiem i respektem. Pozostałe, niestety takie większe wycieruchy trafią do srebra obiegowego. Niestety, ale taki los jest tych monet, tym bardziej, które mają około 100 lat i które naprawdę były w obiegu. To nie były monety traktowane jako monety kolekcjonerskie, więc jeśli udaje się wyłapać gdzieś jeszcze z rynku takie właśnie lepsze egzemplarze, to naprawdę one cieszą. Tym bardziej Morgany też zauważyłem, że ostatnio wiele osób się chyba nim interesuje, albo być może to jest taki efekt, gdy człowiek po prostu coś wreszcie dostanie i zaczyna gdzieś tam szukać tych informacji na temat tych monet, to gdzieś się nagle okazuje, że tych stron, nawet polskich, czy jakichś grup, które zajmują się takimi monetami, jest o wiele więcej. I to też fajnie, że może zbierać sobie informacje na ich temat i gdzieś próbować rozmawiać z innymi osobami, które takie monety mają. Tylko pamiętajcie, jeśli chodzi o zwłaszcza te Morgany, ze względu na to, że faktycznie te lepsze roczniki, czyli z niższymi nakładami, potrafią mieć naprawdę dość wyższe ceny, tam 200-250 zł albo jeszcze więcej nawet, w zależności właśnie od monety. Tym bardziej trzeba uważać na podróbki, bo jest tego też troszeczkę, o tym też przestrzegają amerykańscy stakerzy czy amerykańscy kolekcjonerzy tych monet, więc trzeba być po prostu czujnym i uważać. Nie każdy z tych falsyfikatów jest słabej jakości, gdzie udaje się jakoś tam na pierwszy rzut oka wyłapać. Niektóre troszeczkę trzeba się postarać. Niektóre są magnetyczne, niektóre są niemagnetyczne, więc też naprawdę nie wolno zapominać, ale to nie tylko przy Morganach, przy innych monetach też nie można zapominać o tym, że takie zakupy trzeba gdzieś tam weryfikować sobie samemu i że mieć pewność, że faktycznie kupiło się super fajną, oryginalną monetę. Ok, to wszystko myślę z tego pokazu. Nie będę już tutaj wyciągał monet z pierwszego odcinka. Zostawmy te trzy najfajniejsze egzemplarze. Tam monet było troszeczkę więcej, więc naprawdę zachęcam do obejrzenia tego odcinka i nadrobienia zaległości, jeśli nie oglądaliście pierwszej części. Więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że udało mi się Was zaciekawić trochę tym tematem, jeśli do tej pory monety amerykańskie obiegowe jakoś gdzieś tam przemykały obok Was niezauważalnie. Serdecznie dziękuję jeszcze raz Srebro 9999, że mogliśmy się wymienić tutaj, czy ja mogłem dokonać zakupu i że ta paczuszka szczęśliwie do mnie dotarła z monetami. Bardzo się cieszę, jak widać wiele, wiele frajdy mi to przyniosło i kilka fajnych egzemplarzy trafi do mojego zbioru, a również i do mojej kolekcji. A Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych monetach. Być może pojawią się albo moje wpisy, albo być może jeszcze jakiś odcinek, gdzie spróbujemy ocenić mniej więcej jakość tych monet, więc być może Morgany wrócą jeszcze niedługo w kolejnym odcinku. A na dziś to wszystko. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania, zapraszam na Facebooka i do usłyszenia w kolejnym odcinku SDZ-u. Trzymajcie się, cześć.